No cześć, Czesiek, ja kocham ten moment zaraz po wyborach, słuchajcie, ten kurz opadnie. Niektórzy sobie zdają <laughs> sprawę, co gadali na Karola i będą musieli się tak czy inaczej spotkać z nim w cztery oczy. To jest dopiero niesamowite. Słuchajcie, no i tak, przychodzi taki właśnie moment, gdzie yy, zdajecie sobie sprawę, że no różne rzeczy się gadało, nie? Różne wam rzeczy wasi pomocnicy tam przynosili, a wy musieliście gadać, wymyślać i nie wiadomo co jeszcze.
Jacek Murański, postać znana, znana także panu Nawrockiemu.
A teraz przyjdzie taki moment, gdzie się trzeba spotkać w cztery oczy z tym bardzo niebezpiecznym człowiekiem, który przecież w ustawkach uczestniczył, a wy jesteście Bogu ducha winni zwykłymi polity- politykami, którzy nigdy nic nikomu przecież nie zawinili. No tam małe obietnice, a to się nie liczy zupełnie. I teraz, słuchajcie, oni tam Karolkowi nada, naprawdę napsuli krwi. No tak, Rafał Trzaskowski, słuchajcie, Rafał Trzaskowski, przecież on miał za sobą tak, telewizję państwową, y, jakieś służby na pewno. Premier tak nadawał, że ja pierwszy raz widziałem premiera w ogóle, żeby tak nadawał, kurde, na kogoś. No i do tego jeszcze miał jakieś anonimowe y, źródło y, finansowane z Niemiec na Facebooku, fajne mu tam reklamy też robili. No, no to jest niesamowite i to przegrał. No to sam sobie jest winien, no co tutaj dużo mówić tam, o Jezu. Ale w każdym bądź razie, słuchajcie, no muszą się jednak spotkać cztery oczy. I ja już to widzę, słuchaj. Właśnie ja taką historyjkę wpadłem dzisiaj. Słuchajcie, wchodzi Donald, tam nasz kochany premier Donald Tusk do Nawrockiego do gabinetu, nie? No i grzecznie rozmawiają, bo jeszcze wszyscy stoją i nagle Nawroć mówi, przepraszam państwa na chwilkę, czy możecie na chwilę opuścić tutaj lokal, bo ja bym chciał z panem premierem dwa słowa dosłownie prywatnie tutaj na temat bezpieczeństwa Polski. No i wszyscy wychodzą, Karol spocony, czy Karol spocony, premier spocony siedzi, nóżka mu lata, no bo się denerwuje. Karol się odwraca, sięga do barku, otwiera barek, wyciąga szalik, zakłada, nie wiem, czy tam Legii Warszawa, czy tam Gdańsk, ktoś tam. Odwraca się i nagle premier, później już, nie, taka relacja. Słuchajcie, no nie wiem, później zgasło światło nagle, obudziłem się na kozetce, po, tam po, po już dłuższej chwili, prawda, jakiś taki ból czy coś. No Ka- Karol mówi, że była przerwa w dostawie prądu, potknąłem się, upadłem. No i to taka cała historia właśnie, taka cała historia. Ja już dzwonię do Urszuli van von der Leyen, skąd te przerwy prądu są, przecież nie powinny być. Nasza Europa, wspólnota, przecież daje sobie radę z tym, no. No ja myślę, że to tak by było. Ja myślę, że tak by było. No Karola wiadomo, Karol by tam wyszedł z tej sesji, nie? Przepraszam najmocniej, mam po prostu problem z ręką, bo teraz mnie tutaj boli coś tam. A co się, panie prezydencie, stało? Nic, chciałem uchronić pana premiera, jak upadał, żeby głową o kant nie uderzył. No i podłożyłem rękę i się o moją rękę uderzył, no. Co tutaj będę dużo mówił, no? Co ja tutaj dużo będę mówił, no? Mogłoby tak być? Mogłoby tak być, bo wyobraźcie sobie teraz, nagle, że po takim całym hejcie wy zostajecie prezydentem. I teraz ktoś do was przychodzi, to was tak hejtował tak naprawdę. No bo co on robił? Naprawdę wam jechał po prostu po garach.
I się musicie z nim w cztery oczy spotkać. Uśmiechacie się? Tak jokerowo trochę. No bo, no co, jak inaczej, no. Kurde, ja powiem wam, że ja jestem taki trochę pochodny, pochopny chłop, taki szybki jestem, no. Teraz tego jaszczura zamknęli, wiecie. Ja, ja powiem wam, że ja byłem... Oni mówią, że to pato streamer jest i w ogóle. Ja byłem trochę idolem jego, powiem wam. On tak przeklinać umiał. Ja bym się tak w życiu nie nauczył przeklinać, no. Ja chciałem się tak nauczyć. Próbowałem! Nie jesteś połączyć, nie jesteś w stanie aż w ten sposób połączyć, że tak powiem, przeklinania z polskim. Nie jesteś w stanie. Jeszcze wplątując na przykład w to właśnie nazwiska na przykład różnych polityków czy coś. Nie jesteś w stanie. To jest, on takie warkocze robi, że po prostu to... Mam nadzieję, że on wyjdzie. Dalej będą robili te streamingi, bo one dużo pomagały właśnie. <laughs> Nie no, słuchajcie, nie wiem, kto go lubił, ale powiem wam, że ja do chłopa nic nie mam, no po prostu se gadał, nie? Tylko ostro, on jechał ostro, jej, jej, jej. No i tak można tego porównać trochę do premiera, można? No tak, tylko że premier bardziej kulturalnie, bez przekleństw, nie? Też jedzie, też jedzie. No dobra, słuchajcie, teraz wotum zaufania, bo gadamy, gadamy, ale tak, wotum zaufania. Oczywiście premier, no wiadomo, że zdobędzie to wotum zaufania, bo tam przecież cała już jego ekipa siedzi. Dlaczego ma tego nie zdobyć? Tylko y, ma wotum zaufania y, Sejmu. Ale nie ma pewnie wotum zaufania, tak myślę, y, społeczeństwa. Mogliby jakieś referendum zrobić czy coś. Ja wiem, że to kupę kasy. Albo byśmy pokazali, czy byśmy chcieli dalej takiego prezydenta, <laughs> znaczy tego, pre, przepraszam, takiego premiera, nie? To by przecież to wszystko... I przy okazji jeszcze w tym, w tym referendum, żeby czy chcemy na przykład takiego właśnie <laughs> pana Szymona Hołownię na takim stanowisku. I pan, pana Kosiniaka-Kamyszka, o, na przykład też. Fajnie Onet teraz napisał, słuchajcie, jak Karolek obejmie, słuchajcie, obejmuje urząd prezydenta, tak? To zostanie <laughs> też zwierzchnikiem sił zbrojnych. Konstytucja daje mu spore wpływy na wojsko, tak, rozumiecie to? No oczywiście, że tak, bo to jest prezydent, no. Bez jego podpisu nie wejdzie w życie ref, ref, reforma systemu dowodzenia, na którą armia czekała od lat. Tak. Nie zostanie też przyjęta strategia bezpieczeństwa narodowego. Tak. Ja wam tu wstawię, proszę, poczytajcie sobie to, co, co on napisał. To jest nieprawdopodobne, bo wiecie, o co, o co chodzi w tej ustawie. O to chodzi, żeby oddać dowodzenie tak naprawdę Brukseli. No. Żeby chociaż jeszcze NATO, to jeszcze może, mo, ale to też nie, bo to no, no jak, no kurde. Jesteśmy Polską, no Polska to... <laughs> Ojej, by mi zaraz kanał zablokowali, jak ja bym to powiedział. Słuchajcie, naprawdę to jest po prostu... Dobra, słuchajcie, walczymy o złotego ziemniaka, nie? O patopolityka. Ja mówię wam poważnie, różne nazwi- nazwiska, nawet tam pani Żu- Żu- Żuchowska. Ró- ale różne mam na razie. I ja już wam mówię, obiecuję wam, i że to zrobię. Robię już y, kategorie, słuchajcie, jak, co i jak. I one się już niedługo pojawią. Dzisiaj będą jeszcze niestety śmieszne tylko komentarze z różnych filmików, więc naprawdę takie, które mi... Patrzcie, spociłem się. Leci sobie, kurde.
To jest męcząca robota, słuchajcie, gadać z wami. No. Bardzo to jest męczące. <laughs> Nie, ale słuchajcie, lubię, nie wiem dlaczego, ale lubię to robić. Lubię to robić, nic z tego nie mam, ale lubię to robić. No dobra, nieważne, czy ja mam coś takiego. Znaczy, możecie mnie wesprzeć. To wtedy będę miał coś z tego, na przykład kawę postawić, nie? Czy tam coś. Ale możecie też mi dać suba i lajka w górę tam, czy jak to się nazywa. Ale w każdym razie, słuchajcie, lubię to robić. I chciałem wam powiedzieć, że skategoryzujemy to tak niedługo. Na niestety pato premiera, niestety ja tylko... Chyba, ty, ty, chyba tylko jedno nazwisko na razie, słuchajcie, jest takie typowo pato premiera, takiego mocnego zawodnika, to pan Sikorski. Po tych wypowiedziach na temat inżynierów. No. Tak mi się wydaje, słuchajcie, to jest zmiany zdania, nie wiedział, nie wiedział co powiedzieć. To on się by kwalifikował na pato, na pato, tak. Trzeba by go zdjąć z tego <laughs> i ten. A na takiego pato, że tak powiem, polityka, no na pewno pani od ziemniaków, to na sto procent. No i tam jest, słuchajcie, no bo też wy, wykopałem takie stare nagrania y, pani tej <laughs> od minister klimatu. No, no to co się działo, no to po prostu, no ona, na pewno ona by pierwsze albo drugie miejsce, jeszcze nie wiem. Ale dobra, słuchajcie, waham się. Jutro wam zrobię listę na jutro, wstawię tutaj, a wy, w, nie wiem, czy zrobimy ankietę, czy po prostu daj, dacie mi znać w, w, informacjami, informacjami. Wiadomościami, no. Po prostu, na który numerek głosujecie najbardziej i co was tak naprawdę zachwyciło, no. A jak będzie dziesięć tysięcy subów, robimy live'a. Robimy jak nic, słuchajcie, wtedy sobie pogadamy. Je, jakie to będzie fajne, tak się połączyć z wami i po prostu... To coś pięknego to będzie, naprawdę. Nie wiem jeszcze, jak ja to zorganizuję, bo ja nie wiem, jak to wszystko podłączyć, ale to zrobię. Mówię wam, że to zrobię. Także trzymajcie się do jutra. <laughs> Słuchajcie, mam nadzieję, że choć trochę wam humor poprawiłem. Choć trochę. Także czekamy na rozwój sytuacji. Cześć, cześć.